Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Gdy człowiek pójdzie do fryzjera i zetnie sobie włosy, to jakoś tak się lepiej czuje, bo młodziej. Szczególnie panie uwielbiają chodzić na paznokcie, do kosmetyczki albo do fryzjera właśnie, po to, żeby oczywiście o siebie zadbać, być może po to, by pięknie wyglądać, a być może dlatego, że w nas wszystkich jest gdzieś głęboko zakorzeniona taka tęsknota za nieśmiertelnością, po to, żeby zatrzymać te procesy starzenia, które sprawiają, że przybliżamy się do śmierci. Być może coś w tym jest. Zapraszam na jazdę z Ewangelią. Poniedziałek drugiego tygodnia Adwentu, czołóweczka i zaczynamy. Jazda z Ewangelią prezentuje ksiądz Paweł Broński. Prorok Izajasz w dzisiejszym pierwszym czytaniu zapowiada taką regenerację, odnowę, wręcz odnowę biologiczną całego świata wraz z przyjściem Mesjasza. Mesjasz zaradzi wszystkim naszym potrzebom, będzie uzdrawiał, będzie leczył, będzie dawał pokój i radość poprzez uzdrowienie, poprzez naprawienie tego, co zepsuł w świecie grzech. Natomiast w Ewangelii słyszymy o uzdrowieniu paralityka, którego przynosi czterech ludzi, aby móc go przedstawić Chrystusowi.
Zapraszam. Mój dach! To na nic, na nic! Pozwólcie mi umrzeć.
To, co jest zastanawiające i godne podziwu, że pokonali aż tyle wysiłku, zrobili tak wiele, aby dotrzeć do Chrystusa. Po pierwsze, dźwigają na noszach chorego, po drugie, zdejmują powałę dachu, by tam dostarczyć do Chrystusa sparaliżowanego człowieka. To jest historia o potrzebie modlitwy wstawienniczej, o tym, że warto się wstawiać, błagać i prosić, a z drugiej strony, że Chrystus, Zbawiciel świata, specjalista od szczęścia, ma władzę i moc zaradzić naszym potrzebom. Chociaż nie zaradził wszystkim, kiedy był na ziemi, wszystkim potrzebom, to jednak tam, gdzie będzie ogromna wiara, którą Jezus dostrzega i chwali, tam nie ma rzeczy niemożliwych dla tego, który ma moc sprawić nawet cud uzdrowienia, nawet w sensie fizycznym. Ale jeszcze bardziej istotne jest to, że Chrystus chce uzdrawiać nasze wewnętrzne paraliże spowodowane grzechem. Ten człowiek, który leży na noszach i nie może się już ruszać, to jest obraz człowieka, który z powodu grzechu i konsekwencji tego grzechu czasami boi się iść do spowiedzi, czasami cierpi już konsekwencji nie tylko natury duchowej, ale i psychicznej, a czasami nawet i somatycznej.
Że potrzeba wtedy ogromnej wiary w cud uzdrowienia, a może właśnie pomocy ze strony bliskich czy wspólnoty religijnej, wspólnoty Kościoła. I ty możesz być apostołem w swoim domu, w swoim środowisku, przypominając komuś o rekolekcjach adwentowych, o potrzebie spowiedzi na święta Bożego Narodzenia, żeby rzeczywiście Bóg narodził się w sercu. Chrystus działa i uzdrawia również dzisiaj. Uzdrawia zarówno duchowo, jak i fizycznie, przez Ducha Świętego i przez posługę charyzmatyków zarówno świeckich, jak i duchownych. Podobno każdy ksiądz jest charyzmatykiem, tylko trzeba ogromnej wiary i potrzeba tej prośby, aby stał się cud. A stanie się, chociaż czasami nim dokona się ten fizyczny, przyjdzie czy przyjdą cuda natury duchowej. Pamiętam takie świadectwo, które zostało nadesłane do redakcji Katolickiego Radia Podlasie z Radzynia o uzdrowieniu młodego człowieka, który przedawkował narkotyki. Trafił do szpitala i leżał tam jak przysłowiowe, bardzo nie lubię tego określenia, ale niech pozostanie, jak warzywo. Wszystkie narządy zostały zatrute i niemalże obumarły wskutek nadużycia tychże narkotyków. No i co zrobiła rodzina? Modliła się przez wstawiennictwo świętego Szarbela, ale nim przyszedł cud uzdrowienia tego człowieka, najpierw zbliżyli się do siebie małżonkowie, bo się okazało, że małżeństwo wisiało już na włosku. Dalej zaczęli się modlić ateiści z rodziny. Tak, ateiści przejęci cierpieniem, bólem, zbliżyli się do Boga i zaczęli się modlić. A dopiero na końcu został uzdrowiony fizycznie ten młody człowiek w tak cudowny sposób, że wszystkie uszkodzenia organów wewnętrznych się jakby cofnęły i w pełni zdrowia mógł powrócić do życia i do funkcjonowania. Życzę Wam, kochani, takiej głębokiej wiary, abyśmy tam, gdzie mamy jakieś źródła cierpień, jakieś choroby, błagali Pana Boga i wierzyli głęboko, że może nas uzdrowić, ale życzę Wam też takiej odwagi do bycia apostołami w swoim środowisku i przyprowadzania innych do Boga. Niech Wam na to wszystko Pan Bóg błogosławi, Pan z Wami i z Duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Lajkujcie, subskrybujcie i FARO.TV!